Siema ekipo, witam serdecznie, Kacper Bil dla typowego kibica. Słuchajcie, warunki spartańskie, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, co dzieje się w świecie sportu, a dzieje się bardzo dużo.
Przede wszystkim w sporcie nie istnieje perfekcja, zresztą w życiu też nie. Nie ma cyborgów, nie ma ludzi perfekcyjnych, nie ma perfekcyjnych karier.
Zwaliłam.
Jest jednak, tak jak powiedzieliśmy na początku, mecz o trzecie miejsce, będzie szansa na medal. To też jest taka nowa sytuacja, bo przegrywasz tutaj mecz, ale nie odpadasz z turnieju. I teraz no, główną rolą jest to, żeby jednak znaleźć sobie tą motywację.
Tenis to ciężka praca i bez powodu na korcie pewnie się za często może nie uśmiecham, dostaję mnóstwo takich wiadomości, natomiast po prostu jestem skoncentrowany na tym, co robię, a też staram się spełniać oczekiwania tego, spełniać oczekiwania mojej zawodniczki, a ona chyba nie chciałaby, żebym chodził po korcie z wyszczerzonymi zębami.
Tenisistka w historii, najlepsza tenisistka świata obecnie, numer rankingu WTA, numer 1 rankingu WTA, Iga Świątek rozstała się ze swoim trenerem, panem Wiktorowskim Tomaszem i jest to naprawdę nie lada gratka, nie lada wyzwanie dla sztabu Igi, który w tym momencie, albo sama Iga, szuka sobie nowego trenera, ale też dla wszystkich kibiców, bo większość kibiców naprawdę jest w szoku. Wiemy, że od jakiegoś czasu już działo się z Igą coś niedobrego. Wiemy, że ten brązowy medal był dla niej oczywiście delikatną porażką. Ja myślę, że też dla kibiców, ale jednak brązowy medal Igrzysk Olimpijskich, słuchajcie, nie możemy nazywać porażką. Ja cały czas podkreślam, Iga Świątek ma dopiero 23 lata. 23 lata, ale trzeba przyznać, że faktycznie ostatnimi czasy forma Igi, jak i jej dyspozycja i sama postawa na korcie, no było widać, że coś jest nie tak, że te zgrzyty między nią a trenerem Wiktorowskim są widoczne, to raz, a dwa, widać było, że czasami Iga Świątek nie jest obecna na korcie i popełnia masę niewymuszonych błędów, co z pewnością wpływało na te wyniki, które ostatnio były, a ostatnio Iga w ogóle nie występowała, słuchajcie, w żadnych turniejach. Ostatni przecież turniej to było już parę tygodni temu US Open, przegrana w ćwierćfinale, co też było dużą niespodzianką i od tamtej pory naprawdę słuch o Idze zaginął. Dostawaliśmy tylko informację, że wycofuje się z kolejnych turniejów, bo musi odpocząć. No i teraz dostaliśmy naprawdę bardzo dużą bombę. Przeczytajmy to oświadczenie, które napisała Iga, bo myślę, że warto. Po 3 latach osiągnięcia największych sukcesów w mojej karierze zdecydowaliśmy z trenerem Tomaszem Wiktorowskim o zakończeniu naszej współpracy. Chcę zacząć od podziękowań, bo to są dla mnie bardzo ważne rzeczy i jest to dla mnie najważniejsze. Trener Wiktorowski dołączył do mojego zespołu przed 3 sezonami, gdy bardzo potrzebowałem zmian i świeżego podejścia. Jego doświadczenie analityczne i strategiczne podejście i ogromna wiedza o tenisie sprawiły, że parę miesięcy później zacząłem osiągać największe sukcesy w swojej karierze, o których nawet nie marzyłam. Naszym celem było zostanie numer 1 na świecie i to trener pierwszy wypowiedział to na głos.
Mierzyliśmy wysoko. Na każdy turniej jechaliśmy, żeby go wygrać i wraz z trenerem wygraliśmy kilkanaście turniejów, a w tym kolejne 4 wielkie szlemy. Nie było tego oczywiście bez całego zespołu, także mojego trenera przygotowania fizycznego i fizjoterapeuty Macieja Ryszczuka oraz psycholog Darii Abramowicz. Trenerze, dziękuję i życzę trenerowi jak najlepiej. Wiem, że chce trener spędzić trochę czasu z bliskimi i odpocząć od tych intensywnych 3 lat. Mało kto zasłużył na kilkumiesięczne wakacje jak trener. Z uwagi na tą istotną dla mnie zmianę daję sobie najbliższe tygodnie na rozpoczęcie współpracy z nowym trenerem. Toczą się już pierwsze rozmowy z trenerami z zagranicy, bo czuję, że jestem gotowa na kolejny krok w mojej karierze. Dam znać, gdy podejmę decyzję. I tym samym dostajemy informację, że właśnie Iga wycofała się z turnieju WTA 1000 w Wuhan, a to oznacza, że jeśli Sabalenka wygra ten turniej, zbliży się praktycznie już na kilka punktów do Igi Świątek w tym rankingu WTA, więc Iga najprawdopodobniej, jeśli będzie wyglądała ta sytuacja, jak wygląda, straci niedługo pozycję liderki rankingu światowego tenisa, ale wydaje mi się, że to nie jest ważne. Ważne jest to, co wydarzy się za chwilę, kto będzie trenerem Igi Świątek. Jeśli macie jakieś pomysły, bardzo czekam na te propozycje. Wiemy, że w świecie tenisa jest to często spotykane, że tenisiści rozstają się ze swoimi trenerami i szukają nowych rozwiązań. Wiecie, tenis to też jest sport niezespołowy, tylko głównie indywidualny, więc wszyscy pracują na sukces jednej osoby. Wiemy, że w komentarzach, które czytam, czy to na profilu Igi, czy na profilach sportowych, dużo osób komentuje to całe wydarzenie i mówi też o Darii Abramowicz. Bardzo dużo się mówi o tej Darii Abramowicz, czyli o pani psycholog Igi Świątek, która według wielu kibiców ma dziwne relacje z Igą, o czym świadczą niektóre filmiki i wiele osób mówi, że szkoda, że to pani Daria nie odeszła, szkoda Iga, że nie zrezygnowałaś z pani psycholog. Ja widzę, że tam faktycznie może jest coś więcej niż relacja psycholog-zawodnik, bo jednak te relacje są bardzo mocno przyjacielskie i widać to na wielu filmikach, szczególnie oczywiście głośnym echem odbił się ten film, kiedy Iga poszła do fryzjera, a pani Daria mówiła, że nie, lepiej ściąć tak, lepiej, żebyś miała dłuższe włosy, żeby można było je spiąć, także ona też podejmuje takie decyzje z życia prywatnego mocno Igi, co wzburzyło wtedy kibiców i wiele kibiców naprawdę było bardzo oburzonych, że to jest nieprofesjonalne, że to się źle skończy. No słuchajcie, nie znamy kulisów rozstania z panem Tomaszem Wiktorowskim. Nie wiemy, co tam się dokładnie wydarzyło, ale wiemy, że Iga zapewniła wszystkich swoich kibiców i najwierniejszych fanów, że pani Daria i pan fizjoterapeuta zostają na stanowisku, także jedyne co pozostało to szukać nowego trenera, głównego trenera Igi Świątek. Zobaczymy, co się wydarzy. Jestem ciekaw, co się wydarzy, bo faktycznie, słuchajcie, oglądałem te mecze Igi Świątek ostatnio i jej brakowało jej rozwinięcia tego tenisa. Ten tenis był cały czas sztywniutki, ten tenis był cały czas mocno nastawiony przede wszystkim na przygotowanie fizyczne, był mocno siłowy. Iga troszkę odskoczyła od techniki, którą przecież też posiada. Umówmy się, Iga jest fantastyczną zawodniczką pod tym względem. Także wydaje mi się, że jeśli będzie nowy trener, jeśli spojrzy świeżo na Igę, która, jak powtarzam, ma dopiero 23 lata, no to jestem pewny, że nasza liderka rankingu WTA, czyli nasza najlepsza tenisistka w historii Polski, będzie grała jeszcze lepiej, bo myślę, że te zasoby i te rezerwy u Igi Świątek z pewnością jeszcze są. Jestem też ciekaw przede wszystkim, czy Iga tak szybko znajdzie tego trenera, słuchajcie, bo czas leci, sezon pędzi. Wydaje mi się, że Iga sobie zrobi naprawdę potężne wolne już do rozpoczęcia nowego sezonu i przed oczywiście nowym sezonem musi znaleźć trenera i musi się z nim przygotowywać, a wiecie, to nie jest taka prosta sprawa, bo jednak trener w tenisie, no to jest bardzo ważna postać i wydaje mi się, że tutaj naprawdę tą decyzję trzeba podjąć z głową, trzeba podjąć ją odpowiedzialnie i przede wszystkim nie kierować się tutaj emocjami, które z pewnością też towarzyszą całej ekipie. No, spędzili ze sobą 3 lata, osiągnęli największe sukcesy. Iga zdobyła wielkie 4 szlemy, wygrała ponad tych 16 turniejów, została numer 1 gwiazdą światowego tenisa, także jestem pewny, że panu Tomaszowi Wiktorowskiemu Iga wiele zawdzięcza, o czym oczywiście powiedziała w tym komunikacie. No i zobaczymy, co się wydarzy. Czekam bardzo mocno na to, kto będzie nowym trenerem Igi Świątek. Czekam na wasze komentarze. Co myślicie? Co myślicie? Co może się stać z Igą Świątek i czy to dobra decyzja, że w takim momencie Iga Świątek w wieku 23 lat rozstaje się ze swoim trenerem, z którym osiągnęła tyle? I przede wszystkim jestem ciekaw waszej opinii a propos psycholog Igi Świątek, Darii Abramowicz. Czekam na te informacje, dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję kanału. Ja się z wami już żegnam, trzymajcie się, cześć!